Ale sobie daliście. Tutaj jakaś kłótnia, jakaś niezgoda między Wami wyszła, coś takiego, co wprowadziło chaos, co wprowadziło zamieszanie i to, że Wy jesteście teraz na siebie cięci. Odsunęliście się, tak? Każdy z, każdy z Was się odseparowało, ale oboje trzymacie rękę na pulsie cały czas, zastanawiacie się, co tam u tej osoby słychać, tak? Możecie na siebie zerkać w mediach społecznościowych, cały czas po prostu badać sytuację. Sądzę, że oboje jesteście na bieżąco. I teraz to, co widać, że ta osoba ma bardzo dużo lęku w sobie i ona się boi, że jak wyciągnie do Ciebie rękę, że jak przyjdzie, to Ty tę osobę odrzucisz, tak? Ona wie, że Ty jesteś człowiekiem inteligentnym, ale też człowiekiem takim, który potrafi dźgać też tym mieczem, tak? I potrafi odbić sprawnie piłeczkę, dlatego tutaj pojawia się strach, pojawia się obawa przed odrzuceniem. I widać też, że ta osoba ma taką energię dosyć mocną, taką energię, gdzie ona też mocno trzyma w sobie urazy i może być ciężko jest się wyłamać, tak, poza swoje takie określone zasady, tak, bo ona tutaj się takimi twardymi zasadami w życiu kieruje i może być tak, że honor, że, że honor i duma po prostu nie pozwalają się tej osobie do Ciebie odezwać, więc ona tutaj ma w zamyśle sprowokować to. Sprowokować to w taki sposób trochę pokątny, w taki, żeby wzniecić jakąś burzę i tym sposobem doprowadzić do wyjaśnień, tak? Ale to nie będą przeprosiny takie same w sobie, że ona do Ciebie przyjdzie i powie, no tak, słuchaj, spaliłem czy spaliłam, tylko to będzie po prostu tak zorganizowane, żeby Ciebie wkurzyć, żebyś Ty się odezwała, czy żebyś Ty się odezwał. I wtedy tutaj sytuacja się rozwiąże. Ten człowiek o Tobie bardzo ciepło myśli, on, on Ciebie wspomina, on ma do Ciebie ciepłe uczucia. Natomiast jak wspomniałam, tutaj te mm, takie blokady wewnętrzne wchodzą w grę, tak? I to poczucie tej, tej dumy, bo tutaj ta duma w ogóle jest bardzo ważna u tej osoby.